Witam wszystkich serdecznie. Szukałem w internecie informacji na temat wymiany oleju w mini traktorku. Konkretnie chodziło mi o Mitsubishi. Ja akurat mam model M T osiemnaście. No i przyszła pora na wymianę oleju w przednim moście. No i szukałem informacji, jakie są, gdzie są punkty kontrolne, czy ten most chodzi na, na jednym oleju ze zwolnicami, czy no i ogólnie i ilość oleju, jaki olej i tak dalej. No niestety informacji na ten temat jest dość niewiele. No ale idąc za ciosem, e, pokonałem ten temat i postanowiłem nagrać takie krótkie streszczenie. Może komuś się przyda, oszczędzi to komuś troszkę czasu. U mnie wygląda to w ten sposób, że olej w moście jest zarazem olejem do zwolnic, czyli on sobie grawitacyjnie przepływa wzdłuż pochwy mostu, spływa do zwolnicy i tutaj akurat w przypadku lewej zwolnicy mamy korek w tym miejscu. Jest to punkt kontrolny dla poziomu oleju w moście i dla zwolnicy. Natomiast olej jest jeden zarówno do mostu, jak i obydwu zwolnic. I w przypadku prawej zwolnicy punkt kontrolny znajduje się w tym miejscu. Jeżeli chodzi o spusty oleju, no to o ile w moście ten oto punkt nie jest jakimś, e, jakimś e, wyzwaniem, no to w zwolnicy można by się zastanawiać. Akurat z japońską techniką od niedawna mam do czynienia i no potrzeba było troszeczkę zgłębić temat, no bo wiadomo, maszyna maszynie nierówna. W przypadku zwolnic te korki znajdują się w tym oto miejscu. O, tutaj po środku tego kwadratowego dekielka, zarówno w lewej, jak i prawej zwolnicy. Ja już akurat wymianę mam za sobą. Pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Czyli to jest ten właśnie punkt kontrolny. Wykręcamy ten punkt, tą śrubkę. Olej nam się pokazuje, czyli jest ok. No, olej stosujemy jak najbardziej przekładniowy, w podwyższonej gęstości i lepkości. Ja zastosowałem olej osiemdziesiąt na dziewięćdziesiąt z Manola, akurat taki, taki miałem, ale parametr osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt przy innych olejach też jak najbardziej będzie właściwy.
No cóż, to chyba tyle. Zasadniczo, e, zasadniczo w temacie. Jeżeli by ktoś jeszcze chciał się o coś zapytać, śmiało można zadawać pytania. Nie, nie robię jakichś tajemnic. Pomocnik jest e, niezastąpiony, więc warto o niego dbać. E, no i to tyle w temacie. Trzymajcie się. Jeżeli komuś się podoba, to łapka w górę. No i tyle. Pozdrawiam.